Państwu panu ukradło to, tak?
Tak, zabrało bezpodstawnie.
A ja dochodzenie takie zrobiłem z ludźmi starszymi i w ogóle państwu nie ukradło panu, tylko żeście sami to oddali za jakieś długi, które nie były spłacone, ponieważ dziadek, przepraszam, nie wiem, dziadek już nieżyjący pana, babcia to oddała w ręce, bo mieli ludzie wziąć to e, po prostu podzielić sobie na działki i e, rolnicy mieli sobie to zabrać, ale się tam jakiś babci, e, szwagier czy ktoś tam nie zgodził i kazał to brać na P G R.
Pradziadek.
I to przejęły P G R, proszę pana, a nigdy nie państwu żadnego majątku. Żeście sami za długi to oddali.
Nieprawda.
Dzisiaj dochodzicie tego, dzisiaj dochodzicie tego, że to jest wasze, wam się należy.
To jest, to jest obiegowa opinia. To jest obiegowa opinia jeszcze, którą komuniści rozpuszczali, żeby pomówić spadkobierców. I ona jest nieprawdziwa. Nigdy nie było przyjęcia za długi.
Ja może powiedzieć
Nieprawdziwa jest tutaj człowiek, który
Ja
ja mogę
podpisywał to.
wiem, ale przepraszam.
powiedzieć coś, bo ja jestem starszy dinozaur. I oddali na skarb państwa. I to właśnie szły jeszcze konie i konie oddane były, bo mówią, że skarb państwa to utrzyma, a, a bo to mieli na, na działki dawać, nie?
Dobra. Nie.
Byli klienci, ale nie, bo państwo to na skarb państwa.
No, nie wiem kto, nie wiem kto.
A dzisiaj się domagają dzieli się domagają.
Nie, po pierwsze, jest tak, że to do... Nie wiem, o czym pan mówi, bo może nie mówi pan o tym majątku, natomiast e, Giewartowo zostało odebrane w pięćdziesiątym piątym roku decyzją administracyjną wydaną przez Prezydium Wojewódzkiej Rady Narodowej. I to było podstawą wpisu w Księdze Wieczystej. Była taka sytuacja, że próbowano szantażować spadkobierców, ubecy pojawiali się często i, i zamęczali moją babkę, mojego dziadka dochodziło. Natomiast było, wiązało się z tym wiele dramatów. Próbowano zmuszać ich do rezygnacji, do zrzeczenia się. Tylko że jak wiecie Państwo, taka instytucja w prawie jak zrzeczenie na zależy skarbu, Skarbu Państwa nie istnieje. I nie było takiego zrzeczenia, ponieważ um, nawet jeżeli słabości w wyniku szantażu przez władze komunistyczne, nawet miał tego dosyć, bo chciał ratować życie członków rodziny i powiedział: weźcie to w cholerę, bo ja po prostu chcę żyć z moimi dziećmi i uratować, to to nie, to, to nie znaczy, <laughs> że ktoś się tego zrzekł.
I oddali.
Moja babka, moja babka nie mogła się tego zrzec, zrzec, bo nie była właścicielem, właścicielem był Ludwik Zoroaster Morzycki, czyli dziadek.
No się rzeczy.
To jest elementy takiej bolesnej historii.
Rodziny Murzyckich przez władze komunistyczne Państwo podnosicie. Rzeczywiście Pan o tyle ma tu rację, że były próby ze strony władz komunistycznych zmuszenia właścicieli do rezygnacji wielokrotnego tego majątku, szantażowania, odbierano im maszyny, próbowano ich szantażować wiele razy. To, to były sytuacje takie, gdzie oni trwając przy swoim dziedzictwie e, ryzykowali często życie nie tylko swoje, ale także swoich, swoich dzieci.
W tym momencie, czy mogę...
Jest taki, formalnie decyzja administracyjna odbierająca Giewartów została wydana w pięćdziesiątym piątym roku. W wyniku wieloletnich sporów została ona prawomocnie unieważniona w dwa tysiące siódmym roku przez e, sąd N S A. Ona jest prawomocnie nieważna, nie ma jej w obrocie prawnym. Konsekwencją wyeliminowania tej decyzji było następnie zwrócenie części nieruchomości. Co do drugiej części, która zaskarżała gmina, wydłużył się proces, ponieważ sądy wzięły wątpliwość, czy majątek nie podpadał pod dekret o reformie rolnej. Dlatego żeśmy jeszcze złożyli dodatkowe wyjaśnienia, przeprowadziliśmy dodatkowe postępowania, wydano decyzję, że nie podpada pod dekret o reformie rolnej. W związku z tym decyzję uchylono komunizacyjną, gmina nie ma decyzji komunikacyjnej, dokonano wpisu w księdze wieczystej jakieś cztery tygodnie temu. Taki jest stan faktyczny.
No jest mówcą, wiadomo, z wykształcenia i z wykonywanej funkcji i te sprawy, które poruszył, powiem szczerze, ja do końca się nie zgadzam. Prześladowania w czasach komunistycznych nie tylko miała rodzina posła, bo inne rodziny z naszych terenów też miały. I też ponieśli, czy zostały zabrane przez władze komunistyczne, jak to pan poseł powiedział, czy przez inne decyzje administracyjne. Ale to, co powiedział pan radny, czy tam potwierdził ten pan, była sytuacja i mamy na to pismo, gdzie jest odręcz, odręcznie napisane. W związku z, z trudnościami, mo, może się mylę, nie mówię dosłownie, trudnościami finansowymi na rzecz gminy, zrzekam, zrzekam się na, na rzecz gminy. Tylko to były, to były takie czasy, gdzie na ten czas nie był spisany protokół o przejęcie, a teraz Państwo uważacie, że ten dokument nie jest nic warty. Powiem otwarcie, taki dokument mamy w urzędzie gminy, a kilka razy na początku kadencji to podnosiłem. I jest coś takiego i nie można powiedzieć, że, że mama była tam niepełnosprawna czy coś takiego, bo tak, tak coś pan powiedział.
Nie powiedziałem.
No to no, proszę? Tak chorowała. Ale jest też y, następny dokument, gdzie jest upoważnienie do podejmowania decyzji chyba przez mamę. I, i, ta, i takie dokumenty są. I nie można powiedzieć, że Powiem to, co pan też kiedyś powiedział, że gmina ukradła pański majątek. Nie gmina, jeżeli już to, to co przed chwilą było powiedziane, władze komunistyczne czy Skarb Państwa. Teraz nie, nie chodzi o to, że gmina ma oddać czy ponosić jakieś koszty czy straty. Uważam, szanowni państwo, i powtarzam to co nieraz, jeżeli takich przypadków w Polsce jest dużo, pan poseł powinien dopiąć do tego, żeby podjąć uchwałę, że oddać wszystkim, a nie jedna osoba sobie odzyska całość, drugi, drudzy nie odzyskają nic. To samo powiedziałem panu, jak czekaliśmy na rozprawę w sądzie administracyjnym w Warszawie. To pan powiedział, każdy ma prawo iść do sądu, każdego stać, bo iść do sądu trzeba mieć jakieś pieniądze i mieć prawników, żeby tę sprawę poprowadzili. Uważam, że jeżeli to by zrobione było ustawą, by była najlepsza sytuacja do rozwiązania w Polsce. To mnie tak się wydaje.